Witajcie, a to będzie oprowadzka o, po moim domu. Nie wiem, co Naru robi, ale zaraz chyba to się skończy źle. Mam na pewno rację. Mówię wam, to jest racja. Słuchajcie, Naru coś walnęło, ten zegar chyba, który spadł. No spójrzcie tylko. Tu był wcześniej zegar, choć wam tego nie pokazałam. Ale on spadł na Naru normalnie. Normalnie on spadł na Naru. Spadł na Naru zegar. Dobra, i teraz wam pokażę salon mój, więc ja stąd już zmyję. Więc, więc to jest mój cały salon. Tak on się prezentuje. Ale to jest w Gacha Life taki salon. A nie w prawdziwym życiu, więc no. Wypiję zawsze kawę. Kolejne pomieszczenie to jest takie z fotelem i to jest na Wigilię i tutaj jest kominek. I to jest wszystko takie na Wigilię. Bo na Wigilię tutaj siadamy, wszyscy się razem. I tutaj jest kominek i to jest taki pokój wigilijny trochę. Kolejny pokój to taki salon gościnny, gdzie jest telewizor, jest taki kwiatek i w ogóle jest takie ładnie. Ładnie jest bardzo, mówię wam. To jest taki pokój gościnny trochę. I to jest moja sypialnia. Taka cała fajna sypialnia, zobaczcie, jaka piękna, bialutka. Śliczna normalnie. I to jest taki górny salon.